Siemanko, widzowie, w dzisiejszym odcinku nie będzie, z przykrością muszę powiedzieć, live'a, ponieważ musicie wbić próg 50 subskrypcji, ponieważ od 50 subskrypcji da się zrobić live'a na moim kanale, a jeszcze tego progu nie mam, więc zachęcam Was bardzo serdecznie, żebyście subskrybowali kanał z dzwoneczkiem i dawali łapkę w górę, bo może do tych 50 subskrypcji w jakiś tydzień, może miesiąc dojdziemy, więc proszę bardzo, błagam Was, widzowie, subskrybujcie mój kanał, bo chciałbym bardzo stworzyć mojego pierwszego live'a na kanale Oriano_YT. Jeszcze raz powiem, jeśli ktoś nie zna kanału Oriano_YT albo Oriano Claudia. Jak wpiszecie i to, i to, wyjdzie wam mój kanał, więc mówię wam tylko, żebyście subskrybowali kanał i do 50 subskrypcji dobijemy na luzie. Wierzę w was, widzowie. Do zobaczenia, jak dostanę 50 subskrypcji. Pa, pa.